Jako vlogmas dzień drugi. Ja już po obiadku. Do obiadku zrobiłam sobie herbatę. Dzisiaj drugie okienko. Pokazałam wam, co tam jest, ale wiem, że nie wszyscy po angielsku, panie Maju, tak jak ja. Cynamon, nie kabanos, tylko ten imbir. <laughs> Kardamon znowu. Kurczę, bardzo podobna. Cloves. Co to było cloves? To były goździki. Star anise, anyż, gałka muszkatołowa i czarny pieprz. Tak, taki mieliśmy dzisiaj skład. Dzisiaj kubeczek z Zizi. Jest to kubek, który dostałam od mamy bardzo... Ile to już lat temu było? 4? Dawno temu. 4 lata temu już. Jakoś, jak mama się dowiedziała, że lubię właśnie Zizi, czyli tego czarnego kota z bajki, chyba po polsku się nazywała Podniebna Poczta Kiki. No to właśnie wzięła i mi kupiła. Chyba na biały dzień, ale też nie jestem pewna. Więc taka tylko <laughs> tutaj historia kubeczka. Widziałam, że tam wam się wczoraj podobał mój kubek z kiwaczkiem. Kiwaczek, czyli ten czebraszka. Więc pomyślałam, że o tym też słów kilka. I słuchajcie, ja jestem bardzo zdziwiona, że te vlogmasy mi wychodzą takie długie. Miały planowo być do 20 minut, żeby się wyrobić ze wszystkim, z montażem, z dodaniem i tak dalej, i tak dalej. No i jak wczoraj montowałam film i zobaczyłam, że wyszło mi ponad 30 minut, to miałam takie, ja pierdzielę. Przecież one będą coraz dłuższe. Ja jeszcze nie wyszłam z domu nigdzie, żeby wam coś pokazać. A jeżeli ja z domu nagrywam po 30 minut, to będzie masakra jakaś, nie? No, ale mówiłam wam wczoraj też na vlogmasie, na końcu vlogmasa, że miałam pod koniec dnia bardzo brudną robotę i chcę wam pokazać, o co mi chodziło. Jest jeszcze piękne słoneczko, musiałam aż zasłonić okno, żebyście mnie widzieli, bo jak zauważyliście po wczorajszym filmie, zawsze w godzinach popołudniowych przez to największe okno tutaj wchodzi mi słońce i mnie wręcz nie widać. Siebie w podglądzie też teraz słabo widzę, więc mam nadzieję, że wszystko jest ok.
I korzystając z tego, że jeszcze jest jasno, to chcę Wam pokazać, nad czym tak wczoraj pracowałam. I też chcę od razu zaznaczyć, że wiem, że nie wszystkim się spodoba. Wiem, że nie wszyscy będą rozumieli, o co chodzi, ale słuchajcie, to nie o to chodzi. Tej osobie konkretnej, tej, którą za chwilę zobaczycie, ma się podobać i to jest najważniejsze. No, więc jeszcze mam za ciepłą herbatę, ja takiego aż wrzątku nie piję, więc poproszę tutaj do mnie osobę, nad którą wczoraj pracowałam i już Wam wyjaśnię, o co chodzi. Tadam!
イエーイ。
Silwa.
どうですか？
Słuchajcie, to był jego wymarzony kolor i męczył mi trochę, że chce taki kolor. こういう色なりたかったでしょ？
なりたかったね。
もうjakoś 5 lat temu, słuchajcie, będzie mi ciężko robić napisy do vlogów, więc będę tłumaczyć.
初めて。
5 lat temu ja próbował sam sobie pofarbować i niestety, ale wyszły mu strasznie takie rude, zwykłe. Teraz się postarałam, to jaką mi z temu Yoko, yoko, kotchi.
こっち
I siedziałam, robiłam mu włosy. Jeszcze nie jest tak perfekcyjnie, jak powinno być. Cały czas szukam mieszanki odpowiedniej, sama mu robiłam mieszankę, więc tak, tutaj Pimpek mówi, że za którymś razem w końcu nam wyjdzie.
何回かできるしね。
Słuchajcie, ja też nie wiedziałam, jakie proporcje i tak dalej. I sama farbowałam włosy na srebrno, jak byłam młodsza, tak 10-13 lat temu. I pomyślałam, że jemu też porobię i no i wyszło jak wyszło. Chyba wyszło spoko. Spoko?
スポコスポコ。ドブシ。
Dobrze.
バルソ。
Nie mamy żadnego woksu, waxu, to kamucka, żadnych żelów do włosów, nic tego typu.
うんうんうん。
On takich rzeczy nie lubi, więc po prostu są tylko umyte. Ano, aratta dake da yo ne, kono kami no ke.
洗 った だけだね。
Aratta dake. Watashi mo aratta dake.
なっちゃんがあの赤い時の髪、あれの違う色を作ってくれたって。
A, tutaj Pimpek mówi, pamiętacie, jak ja miałam takie końcówki różowe, takie czerwono-różowe?
覚え てるか
To była taka szamponetka, którą ja stosowałam trochę inaczej. Nie na 5 minut, tylko na 30 minut. I tak samo wczoraj wzięłam i kupiłam z tej samej firmy szamponetki. Czarną, białą i fioletową. Pomieszałam je w odpowiednich proporcjach i właśnie próbowaliśmy zrobić mu włoski. Będziemy obserwować, jak się kolor włosów zachowuje. Dajcie znać, jak się Wam podoba.
な？いいねしてください。
Jeszcze Wam pokażę z bliska, bo na kamerze to wiadomo, że nie fajnie widać, ale tył naprawdę super, taki idealny aż. I tutaj gdzieniegdzie takie białe przebłyski, ale naprawdę super mi się ten kolor podoba. Najgorzej, że ciężko jest go nagrać, zwłaszcza w takim świetle. Już jestem, powiem Wam, że przy tym dzisiejszym słoneczku to tak ciężko jest złapać jakieś dobre oświetlenie, dobry kadr, żeby wszystko było widać. Mam nadzieję, że kolor Pimpka się ładnie chwycił, ale też tak jak mówiłam, będę mu ten kolor jeszcze poprawiać na pewno, bo to był dopiero pierwszy raz, jak mu robiłam. Jeszcze będę ten kolor poprawiać, więc jak będziemy wychodzić na zewnątrz, to na pewno będzie o wiele lepiej widać ten kolor. Pimpek teraz siedzi, pracuje z domu, więc już mu więcej nie przeszkadzam. Zajmę się swoją herbatką dzisiejszą.
Powiem wam, że pachnie bardzo podobnie jak ta wczorajsza, takim kardamonem, ale właśnie z anyżem. Ja anyż bardzo lubię. O, zupełnie inny smak. Słuchajcie, ta jest bardziej taka anyżowa, taka właśnie... Nie wiem, że tu nie ma lukrecji, ale taki ma posmak, jakby była lukrecja. Wiem, że to jest anyż, ale ta mi smakuje bardziej niż ta wczorajsza. Czy ta wczorajsza też była pyszna, bo była kardamon 100%, ale ta dzisiaj jest taka właśnie odświeżająca, taka... Złe porównanie, ale jak cukierki na gardło, takie wiecie, takie ziołowe, oczyszczające, to mniej więcej podobny klimat ma ta herbata. Bardzo fajna jest, bardzo mi smakuje. I też się zastanawiam, bo jest 25 okienek, czy te herbaty się będą powtarzać, bo jak będą się powtarzać, to do każdej tej, która się powtarza, może zacznę dodawać łyżeczkę miodu na przykład. O, może tak zrobimy. I wtedy przetestujemy i na słodko, i bez słodkości. I słuchajcie, tak jak mówiłam wczoraj, my dzisiaj wybieramy się, jak Pimpek skończy robotę, to wybieramy się na kolację do mamy, więc ja już wzięłam się, ogarnęłam, a czy ogarnęłam? No ja się zawsze ogarniam, ale wzięłam, chociaż troszeczkę podmalowałam oko, żeby nie iść tak sote totalnie. Umyłam też włoski, dlatego są takie jeszcze piękne, proste. Myślę, że całkiem spoko wyglądają, więc jestem już w sumie gotowa, tylko się przebrać z tego w inną bluzę i mogę wyjść. I pomyślałam, że skoro wrócimy późno, to dopiero po kolacji otworzę kalendarz muminkowy z czekoladką. Wiem, że czekoladki nie są w kształcie muminków i trochę smutek, no ale mów się trudno, przynajmniej będzie jakieś okienko. Mam nadzieję, że trafię na Bukę i Hatifnaty. To są moje dwa ulubione takie kiarakta, takie postacie z uniwersum muminków. Bardzo też lubię Bobka i Włóczykija. Znaczy generalnie wszystkie niemuminkowe postacie bardzo lubię. Buka była moim takim love-hate, wiecie, postacią, bo na początku trochę się jej bałam, a potem zaczęłam ją wszędzie rysować, jak byłam dzieckiem. To babcia mi do tej pory opowiada, że czy pamiętam, jak rysowałam wszędzie Bukę. Tak, rysowałam wszędzie na chusteczkach, na serwetkach, na papierze, na książkach, na wszystkim. Była Buka, ale to byłam naprawdę takim babykiem, babykiem. I wtedy bałam się bardzo hatifnatów, a teraz jak jestem dorosła, to wydaje mi się, że hatifnaty są takie mega cute, urocze, takie kimo kawaii, czyli kimo od kimoi, że okropne, obrzydliwe, takie wzbudzające taki odruch, a kawaii jako urocze. I kimo kawaii to jest tak brzydkie, tak kiczowate, tak okropne, że aż urocze, więc one są dla mnie takie kimo kawaii. Ucz się z enmą japońskiego. I takie muminki sobie otworzymy po kolacji, zobaczymy, jakie okienko będzie w środku, czy trafi na moją ukochaną Bukę albo Hatifnaty, albo na Bobka. A teraz sięgnę po kopertę numer 2 z kalendarza otakusowego.
I zobaczymy, co jest w środku, bo jest duża koperta. Idę do ciebie, mój kalendarzu adwentowy. Jest tylko jeden problem, że ta taśma już puszcza. Mi się wydaje, że od temperatury, bo jak tutaj słońce wpada rano, to po prostu tutaj wszystko jest podgrzane. Koperta numer 2, duża. Wracam z nią na kanapę, bo nie chcę siedzieć na podłodze. Cały czas walczę z tym słońcem, ale chyba jest okej. Numer 2. Ja w ogóle powiem wam, jak Pimpek mi robił ten kalendarz i jak już go skończył i robiłam przebitki na Instagram, to powiedziałam, ja tak bardzo chcę już otworzyć wszystkie te okienka i zobaczyć, co jest w środku. No ale tak nie działa kalendarz adwentowy i nie byłoby fanu. Czemu on to wsadził do dużej koperty? To nie są duże rzeczy. O, jakie śliczne! Zaraz wam zrobię przebitki bez folii. To jest ilustracja z Tenkan Shifuku, nasz ukochany Sierie, z małym chłacią. Jakie to jest cudowne. Zaraz zrobię przebitki, bo tutaj mi niestety światło odbija od folii. Dobra, już wiem, czemu to wsadził do dużej koperty. Druga rzecz. Wei Wuxie! To jest taki bryloczek paroczęściowy z frędzlem na końcu. Jaki cute. Ja to tak dawno kupiłam, że zapomniałam, że to kupiłam. I z ostatniego, słuchajcie, czasopisma. Ja wiem, że te kartki były w czasopismach, ale nie patrząc na nie zbyt długo, powrzucałam je po prostu do siatki z rzeczami do kalendarza adwentowego. Także dzisiaj było, kurczę, bardzo, bardzo chińczykowo. Dzisiaj bez żadnych tytanów, ale bardzo fajnie. Już zmienię kamerę i pokażę Wam z bliska wszystkie te piękności. Już jestem, mam nadzieję, że kamera mi nie spadnie i wiecie, co zauważyłam? Popatrzcie, to jest ilustracja na takim grubym kartonie, jak zawsze. Tutaj oficjalne wszystkie hologramy, tak? I przepiękna ilustracja, ale ten tutaj, nie wiem, ta ozdoba z boku to chyba była inspiracja dla Pimpka, żeby to wybrać jako drugą rzecz do kalendarza. Mały Wei Wuxie, jakieś wzorki i uśmiech cesarza. Więc myślę, nie wiem, czy to był jego masterplan, zaraz się go zapytam, czy się inspirował tą ozdobą i do tego dobrał tą ozdobę? Nie wiem, ale mega zbieg okoliczności. Tutaj od tej ozdoby jeszcze oczywiście opakowanie, tak? Dlaczego Wam zawsze pokazuję? Żebyście wiedzieli, jak wyglądają oryginalne rzeczy, żebyście nie przypadkiem nie dali się nabrać na jakieś aukcje na AliExpress, tak? Jeżeli nie ma tych oznaczeń, to znaczy, że jest to podróbka. Na pewno nagram film o podróbkach i o oryginałach, ale to na nowy rok. I jeszcze na koniec chciałam Wam pokazać przepiękną kartkę. Ona była na moje urodziny. Znaczy no nie na moje, bo 10 listopada to na urodziny mojego brata, ale ja mówię, że na moje urodziny była dołączona do magazynu.
Jest przepiękna. Patrz, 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 patrz. Jestem pod wrażeniem. Zaraz się go zapytam, czy zaraz, jak będzie miał przerwę w pracy, to się go zapytam, czy faktycznie było to kierowane tym, że taka sama ozdoba, ale przyszłam jeszcze, zanim się rozłączę już tak na dłuższy czas, to przyszłam jeszcze odpowiedzieć na pytanie spod ostatniego vlogmasa, bo parę osób pytało, dlaczego to truskawka jest smakiem zimy w Japonii. I wydawało mi się, że jest to oczywiste, a potem sobie przypomniałam, no chyba nie jest takie oczywiste, jak myślałam. Kiedyś truskawka była zbierana na wiosnę, pojawiała się w supermarketach japońskich na wiosnę. Aczkolwiek ze względu na to, że mamy tą tradycję tutaj w Japonii tego tortu świątecznego, to coraz więcej truskawek musiało być wcześniej hodowanych, tak by zebrać je na zimę do tego właśnie tortu. I od iluś tam lat, nie doczytałam informacji od ilu, ale znalazłam wpis pana, który się zajmuje właśnie uprawą truskawek i napisał on bardzo obszerny post. Jest niestety po japońsku, ale i tak link w opisie, że japońscy producenci truskawek robią sztuczną wiosnę i sztuczną zimę dla truskawek w szklarniach właśnie po to, by od 5 grudnia w japońskich supermarketach już pojawiały się truskawki na półkach sklepowych. I dlatego w Japonii ponoć najsmaczniejsze truskawki są do dostania na zimę i początek wiosny i są wtedy w supermarketach. Tam nawet Inti pisała, Inti, pozdrawiam Cię, że jak próbowała zrobić tort dla swojego męża właśnie z truskawkami, ale w innym sezonie, tam chyba napisała sierpień albo wrzesień, już nie pamiętam, to nie było truskawek. I taka jest prawda, że ciężko je dostać poza sezonem, więc teraz jak zaczyna się zima, to te wszystkie truskawki, które były zrobione podczas sztucznej zimy i sztucznej wiosny, to teraz są już w końcu w sprzedaży i też dlatego pojawiają się produkty, różne przekąski, słodycze o smaku truskawki. Ja już otwarłam, wczoraj spróbowałam jednego i powiem Wam, jest przedziwny, pyszny, ale przedziwny, bo ten puder dookoła, ten biały puder dookoła, on się rozpuszcza w ustach w sekundę. Zostawia takie dziwne, taki chłodny posmak, tak jakby człowiek zjadł śnieg, nie wiem, na pewno nie mentol, ale tak się fła, rozpuszcza w buzi. Potem jest taka lekko kwaskowata, słodko-kwaśna truskaweczka i w środku zaś, to tu chyba z tyłu widać lepiej, i w środku też ma właśnie kuleczkę z tym białym czymś i to też się tak nagle psz, rozpuszcza w buzi, więc bardzo przedziwny, przedziwny cukierek, ale jak będziecie mieli okazję kupić, to kupcie. I też otworzyłam żelki. Wczoraj spróbowałam parę, jak montowałam film, potrzebowałam coś wrzucić na ząb. Spróbowałam tych żelek i tak jak mówiłam, to jest taki coś a la marshmallow żelkowy i to jest ta miękka część. Będzie widać, czy słonko przeszkadza?
Złapiesz fokus? Jest. I jest wrzucony zwykły żelek do tego, który jest trochę twardszy. Też dość taki specyficzny smak, można by powiedzieć, bo ten marshmallow jest słodki, a ta twarda część jest taka troszkę kwaskowata, ale bardzo przyjemne. Ja jak nie przypadam za truskawkami, tak większość tych słodyczy japońskich z truskawką lubię, aczkolwiek wiem, że są osoby, które nie lubią, bo dla nich smakuje to chemiczną truskawką. Ja to potwierdzam, ale ja taki smak się przyzwyczaiłam i lubię. I to Wam chciałam powiedzieć taką ciekawostkę właśnie o tej truskawkowej manii na zimę, o co to chodzi. To Wam chciałam powiedzieć. I teraz muszę na chwilę spadać, bo góra prania obok mnie mnie wzywa. I muszę też umyć łazienkę, zanim wyjdę do mamy, więc idę się za to zabrać. I nie wiem, czy się odezwę, jak będę u mamy, czy Wam pokażę na przykład, co mama ugotowała, czy będzie chciała. Bo wiecie, mama jest wstydzioch. Zobaczymy. Także najwyżej się odezwę późnym wieczorkiem. Słodkie. Jak wieczorną porą. Widzicie, za mną ciemno już. Wróciliśmy właśnie do domu i była paczka, więc open box, tak. Tym oto moim pięknym, sfokusujesz się, mieczem do cięcia tytanów. Będę otwierać paczkę i kurde, nie mam jak wam pokazać. Nadaje się, nadaje, spokojnie. Zawsze przebijam taśmę, a potem jadę po krawędziach. Jest to rzecz, która was nie zdziwi absolutnie. W sensie, może zdziwi, że ja to zamówiłam, ale nie zdziwi jako produkt. Sprawdził się znakomicie. Uuu, ulotki. A, i to w tle to klimatyzacja, bo dopiero wróciliśmy do domu, jest super zimno, więc włączyłam ogrzewanie na 31 stopni. Jak nie wiesz, o co chodzi, to w moim starym filmie Zima w Japonii bez kaloryferów opisuję proces uruchamiania tego klimatyzacji jako ogrzewania. Słuchajcie, mój pierwszy w życiu Effeclar musiałam zamówić przez internet, ponieważ nie chcę szeleścić, ale Effeclar, który kupiłam, czyli K+ i Duo Plus, nie są sprzedawane na rynku japońskim. Nie znajdziecie ich w żadnym sklepie. W żadnym. Jest tylko Effaclar H, Effaclar Mat, wszystkie inne, ale nie te dwa. A kupiłam te dwa, ponieważ ostatnio coraz częściej wychodzę z domu i zauważyłam, wy pewnie też na filmach, że niestety, ale moja broda nie wygląda najlepiej i wydaje mi się, że jest to spowodowane maskami. Tak samo czubek nosa, że jest to spowodowane maską, noszeniem maski cały czas. Ja noszę maskę dla swojego komfortu, nikt mi nie każe nosić, także to podkreślam tylko.
Ale niestety zauważyłam, że robią mi się jakieś takie cuda na twarzy. I poczytałam w internecie, skonsultowałam sprawę z moimi koleżankami, które są też takie, wiecie, into właśnie pielęgnacja i tak dalej. I dostałam bardzo dużo poleceń właśnie, żeby zainwestować w Effeclar. Nigdy w życiu nie miałam kosmetyków z La Roche-Posay, nawet nie wiem, jak to wypowiedzieć. La Roche-Posay, chyba tak. Ale właśnie dużo osób zachwalało ten K+, żeby punktowo nakładać, czyli na coś takiego jak ja mam teraz tu na czole. To na czole to nie od maski, to na czole to chyba nie wiem od czego, chyba od tego, że śpię po prostu w za dużej ilości ubrań i jeszcze ubieram takie coś na szyję i mi się to w nocy na całą twarz, wiecie, nachodzi, więc może to są od potu, nie wiem, ale już po prostu straciłam wiarę w swoją cerę. Ja wiem, że to nie jest aż takie straszne, ale ja po prostu nigdy tak nie miałam, aż takiego wysypu. I akurat skończył mi się krem, który używam, ten z witaminą C, ten z retinolem, który używałam. Na Instagramie wam cały czas pokazuję, więc pomyślałam, że kupię to, co właśnie mi polecały koleżanki. Jak się nie sprawdzi, to kupię inne, ale dajcie znać, czy używaliście, czy się wam sprawdziły, jak używacie. Ja mówię, jak się nie sprawdzi, to po prostu kupię coś innego. I też jak jesteśmy w kwestii pokazywania, to dostałam, właśnie wróciliśmy od mamy, dostałam od mamy pół bochenka chleba i to nie zwykły chleb. Powiedziałam mamie, że kurde dużo, ale powiedziałam mi, ale to i tak tylko połówka jest. Słuchajcie, jest to jak chlebek z Nishikawa, tak się nazywa firma, Nishikawa, producent, tutaj jakieś inne ich cudawianki do chlebka są. I jest to chleb z Ginzy, że Ginza Nishikawa. Więc bardzo, bardzo ekskluzywny chleb, jak ogarniacie dzielnicę w Tokio, to Ginza jest taką najbardziej popularną dzielnicą, najbardziej taką bogatą dzielnicą. Wszystko tam jest takie, wiecie, wyfiukowane on bułkę przez bibułkę, więc i chleb musi być on e. Dostałam od mamy ulotkę. Tutaj też dostałam ulotkę. Jeden taki bochenek 864 jeny. Tak, jeden ippon. Jako ippon, jako cały bochenek chyba. Nie wiem, chyba tak. No i tutaj jakieś takie różne, jak można podpiekać, jak można robić. Mama powiedziała, że najlepiej smakuje, jak wrzucę do tostera. Tutaj cała instrukcja obsługi, jak podpiec sobie chleb, nie? No zobaczymy, zobaczymy, czy jest taki pyszny, jak mama mówiła, bo mama mi już dawno temu mówiła, zachwalała. I pomyślałam, że wam pokażę, bo wczoraj też wam chleb pokazywałam. Ten akurat muszę sobie sama pokroić, więc będę sobie, jutro sobie zrobię na śniadanko tosta z szyneczką, z serem, z masełkiem i z tym chlebem. Trudno by było zrobić tosta bez chleba. I na sam koniec, już naprawdę na sam koniec, bo jest bardzo późno już, która dochodzi? Jest 21:26 u mnie.
A jeszcze muszę to zmontować wszystko. Muminkowy kalendarz. Nawpierdzielałam się słodkiego po kokardę u mamy, jak byliśmy. Wzięłam wszystkie te słodycze, które wczoraj wam pokazywałam. Testowaliśmy kitkety. Nam, nam, nam. Dobre, dobre. Nie moje ulubione, ale dobre. Ten Tahiti Wanilia Melty Kiss. Bardzo dobre, bardzo fajne były w smaku. I co jeszcze jedliśmy? Nie pamiętam. A, te sakurowe kitkety, ale to już jadłam, to tam nie ma co za bardzo nic nowego. Dwójeczka. Boję się, że mi wypadnie. No chodź tu. Może powinnam zmienić ustawienie kamery, żeby wam pokazać. Chociaż nie, bo tutaj nie ma co pokazywać, bo czekoladki są odwrócone tak czy siak. Od pupy strony. Kto tu będzie? Obstawialiście? Kto tu będzie? Buka! Buka to po japońsku moran. Moran? Moron czy moran? Moran chyba. Buka się nazywa, ale brzyć! Dobrze ją widać? I co tutaj jest? Kurde, samolot. Co ma buka z samolotem wspólnego? Czy to jest jakieś przesłanie, że nie wylecimy z Japonii? Ja tutaj nie chciałam poruszać tematu, co się teraz dzieje w Japonii. Zapraszam Was na Instagram, gdzie cały czas dodaję informacje. Ale prawdopodobnie nawet rezydenci nie będą mogli wylecieć z kraju aż do 1 stycznia. No, lipa. Bardzo mleczna czekolada. Wiem, że z wątku na wątek przeskakuję, ale muszę sobie osłodzić tą informację czekoladką. Idę teraz, słuchajcie, zrzucę pliki, ja sobie wejdę pod prysznic, przetestuję sobie ten nowy kremik. Ten chyba jest na... Ten chyba można na noc, tak mi się wydaje. Poczytam sobie instrukcje w środku, jakie są i będzie testowanko. Ja Wam dziękuję i w ogóle chcę Wam powiedzieć, że to nie będzie tak, że ja będę cały czas w domu. Pierwsze vlogi dwa są z domu, bo nie nalałam sobie wrzątku, bo mam zaplanowane tak dużo różnych wyjść, że żeby na początku się nie przeforsować, żebym nie padła ze zmęczenia, to pierwsze dwa vlogi są właśnie takie domowe, chillera, też za dużo się jeszcze nie dzieje, tak? Wszystkie atrakcje są później ustawione, więc zapraszam Was. Jutro wychodzę z domu, jutro Was zabieram z domu, wychodzimy na miasto. Muszę coś załatwić i przy okazji też Was zabiorę na miasto, więc jutro będzie vlog wychodny, w sobotę też wychodzimy i w niedzielę prawdopodobnie też wychodzimy. No. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, do zobaczenia. Bye bye!